Na całym świecie znajdujemy tajemnicze struktury wzniesione przed tysiącami lat. Zagadkowe konstrukcje i artefakty były tworzone na niemal wszystkich kontynentach. Wiele takich struktur to pozostałości po nieznanych kulturach, które dawno temu zniknęły z kart historii. Do dziś pochodzenie oraz przeznaczenie niektórych konstrukcji pozostaje dla naukowców tajemnicą. Przykładem takich intrygujących obiektów są niezwykłe kamienne dzbany, które znajdują się na terenach współczesnego Laosu. Według miejscowych legend historia dzbanów wiąże się z opowieścią o rasie gigantów, która rzekomo miała zamieszkiwać tę krainę. Laos to państwo położone w Azji Południowo-Wschodniej. Rozciągają się tutaj malownicze wyżyny oraz góry, a lasy zajmują niemal całą powierzchnię kraju. To właśnie na terenie Laosu znajduje się enigmatyczna równina dzbanów położona niedaleko miasta Phonsavan. Na powierzchni kilkuset kilometrów kwadratowych rozrzucone są tutaj zagadkowe kamienne obiekty. Do opisania tych struktur najczęściej używa się słowa dzbany, jednak występują także pod takimi nazwami jak amfory, słoiki czy urny. Do dziś naliczono ponad dwa tysiące kamiennych dzbanów skupionych w ponad dziewięćdziesięciu stanowiskach. Niektóre stanowiska zawierają po kilka obiektów, zaś w innych znajduje się ich nawet po kilkaset. Wysokość dzbanów dochodzi do trzech metrów, zaś waga do sześciu do siedmiu ton, w tym rekordowo ciężki obiekt waży aż trzynaście ton. Większość dzbanów została wykuta ze skał osadowych, przeważnie z piaskowca, ale także z granitu oraz wapienia koralowego. Budowniczy posiadali wysoki poziom wiedzy o materiałach i technikach ich obróbki. Obiekty mają kształt okrągły lub obły, a niektóre z nich posiadają coś na kształt pokryw. Nasuwa się tutaj pierwsze pytanie: jaką funkcję spełniały te tajemnicze obiekty? Przez długie lata kamienne dzbany pozostawały niezbadane. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku na teren równiny dotarł francuski archeolog Henri Parmentier. Zgodnie z jego relacją większość kamiennych dzbanów była już okradziona ze swojej zawartości. Kilka lat później tajemnicze obiekty zostały zbadane przez archeolog Madeleine Colani, która wydała pracę naukową zatytułowaną Megality Górnego Laosu. Colani skatalogowała kamienne dzbany, a także opisała, że niektóre z nich zawierały w sobie czarne garnki, korale ze szkła, kamienne kolczyki, dziwne ozdoby, a także ludzkie kości. Podczas badań Colani i jej zespół natrafili również na jaskinię pełną szczątków ludzkich. Na podstawie tych znalezisk Colani uznała, że jaskinia była krematorium, zaś dzbany były w rzeczywistości urnami grzebalnymi. Zmarłych umieszczano w takich urnach, aby wysuszyć ciało, zanim poddano je procesowi kremacji. Pozostałe po kremacji szczątki z powrotem umieszczano w kamiennych naczyniach. Najnowsze odkrycia rzuciły jednak nieco inne światło na przeznaczenie tajemniczych obiektów.
W zeszłym roku w kierunku Laosu ruszyła ekspedycja badawcza kierowana przez doktora Dugalda O'Reilly'ego z Australijskiego Uniwersytetu Narodowego. Wśród badaczy znaleźli się naukowcy z Polski oraz studenci archeologii z Poznania, Wrocławia i Szczecina. Na podstawie wykopalisk ustalili, że niektóre dzbany były związane z kultem pogrzebowym. W trakcie prac w górzystej części Laosu badacze odkryli również zupełnie nowe dzbany, którym nie towarzyszyły żadne pochówki. Na tej podstawie wysnuto wniosek, że dzbany mogły być wielokrotnie wykorzystywane przez kolejne ludy zamieszkujące te tereny. Według badaczy taka hipoteza, zgodnie z którą różne ludy używały dzbanów w różnym celu, jest uważana za najbardziej prawdopodobną. Inna próba wyjaśnienia zastosowania dzbanów zakłada, że służyły one do gromadzenia wody deszczowej w okresie monsunowym dla karawan wędrujących przez te obszary w okresach suszy. Taka woda po przygotowaniu znowu nadawała się do picia, co było od dawna stosowane na obszarze całej Azji. Paciorki znajdowane w niektórych dzbanach miałyby być wotami towarzyszącymi modlitwom o deszcz podczas postoju karawan. Większość badaczy uważa jednak, że dzbany mają zbyt małe otwory, aby mogły służyć do tego celu. Według innej hipotezy dzbany były wykorzystywane jako miejsca do przechowywania żywności. Przeznaczenie tajemniczych struktur to tylko jedna część zagadki, gdyż nieznana jest również odpowiedź na pytanie o to, kto i w jaki sposób stworzył te kamienne dzbany. Spoglądając na ich rozmiary oraz sposób wykonania, widać, że kultura budowniczych stała na wysokim poziomie. Najprawdopodobniej do wykonania dzbanów użyto żelaznych narzędzi, choć nie jest to do końca pewne. Zdaniem niektórych badaczy tajemnicze obiekty nie pochodzą bezpośrednio z miejsca, w którym się znajdują, lecz zostały tam przetransportowane. Według Andreasa Reinecke z niemieckiego Instytutu Archeologii w Bonn, wytwarzanie i transport ważących prawie dziesięć ton kamiennych naczyń wymagało organizacji nakładów sił porównywalnych z tymi, jakie w epoce neolitu były udziałem budowniczych ogromnych kamiennych grobowców z Europy. Kamienne dzbany musiały pokonać nawet kilkanaście kilometrów i to przy znacznych różnicach wysokości terenu. Niektóre hipotezy wskazują nawet na możliwy udział słoni, które miałyby być używane do transportu kamiennych naczyń. Datowanie kamieni opiera się wyłącznie na przypuszczeniach i zdaniem archeologów stworzono je między szóstym wiekiem przed naszą erą a piątym wiekiem naszej ery. Autorstwo budowli przypisuje się nieznanej kulturze, która zamieszkiwała wówczas te tereny. Najczęściej określa się ich jako prehistoryczny lud z grupy językowej Mon Khmer. Nic nie wiadomo na temat tej zaginionej kultury. Kamienne dzbany nie posiadają żadnych inskrypcji ani dekoracji, które mogłyby być pomocne. Na niektórych z nich wyrzeźbiono ludzkie postacie, a obok kamiennych obiektów znajdują się dyski mogące pełnić rolę pokryw. One również zawierają podobizny ludzi oraz zwierząt, tygrysów i małp. Takie znaleziska to jednak stanowczo za małe podpowiedzi.
W takim przypadku warto posłuchać, co na temat autorów kamiennych dzbanów mają do powiedzenia mieszkańcy Laosu. Według opowieści miejscowej ludności z historią dzbanów związani są tajemniczy giganci. Ludność laotańska od wieków przekazuje sobie historię na temat grupy dziwnych istot, które w bardzo odległych czasach zamieszkiwały te tereny. Według legend to właśnie giganci mieli być odpowiedzialni za stworzenie kamiennych dzbanów. Grupą tych istot miał dowodzić okrutny król Chao Angka, który po zwycięskiej wojnie nakazał wykuć dzbany do opijania sukcesów. Ile w tym prawdy, a ile mitu? Nie wiadomo, kto wzniósł zagadkowe kamienne struktury z Laosu, więc warto mieć na uwadze opowieść o gigantach. Podobne historie o gigantach opowiadali również mieszkańcy Wysp Salomona, starożytnej Malty, wiele grup Indian, a jest o nich mowa także w Biblii. Czy słowo giganci oznaczało konkretnie grupę istot o nadzwyczajnym wzroście, czy też może odnosiło się do ich ogromnych zdolności? Być może byli to członkowie zaawansowanej ludzkiej cywilizacji, która niestety przepadła na kartach historii. Inne osoby, takie jak Luc Bourgin, sugerują, że budowniczy mogli być sterowani przez przybyszów z kosmosu. Historia o tajemniczych gigantach to jedyna wzmianka na temat możliwych budowniczych tych konstrukcji. Ich tożsamość wciąż stanowi tajemnicę i można tylko zgadywać, jakie motywacje kierowały ludźmi do budowy tysięcy kamiennych dzbanów. Obecnie Równina Dzbanów jest jednym z najbardziej niebezpiecznych stanowisk archeologicznych na świecie. Tysiące niewybuchów, będących pozostałością masowych bombardowań amerykańskich w czasie wojny w Laosie, są do dziś przyczyną nieszczęśliwych wypadków. Z tego powodu ciężko o gruntowne przebadanie całości tego tajemniczego terenu. Być może jednak kiedyś uda się odkryć kto, jak i dlaczego stworzył te niezwykłe konstrukcje. Zachęcam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne opowieści ze świata starożytności oraz kosmosu.